Super! Siema, z tej strony Jachot, a dzisiaj kolejny odcinek z Apple King. Dzisiaj przechodzimy następny poziom. Ciekawi mnie, jak ten poziom, co to będzie poziom, jak on będzie cały wyglądał. Poszukajmy tajnej skrzynki, bo może będzie tu na górze. Tu chyba nie ma. Dobra, zlatujemy na dół. Dobra, dostał hiciora. Spełniłem mojego nietoperka. Dobra. Yeah, zginęliśmy. I schodzimy tam teraz na dół. To jest właśnie ciężko, bo widzowie... O! Tajna arena! Tajna skrzynka! Ej, ale fajnie, ja się tu nie spodziewałem, że akurat tu będzie. Więc mega fajnie. I Wizard. Trochę szkoda, że Wizarda dali, bo mi jedno HP zabrał. Ale była tam antyczna skrzynia. I też pełno innych skrzyń. Nietoperz! Atakuj! Nie. Jak się włączyła nietoperza? Jak się tego nietoperza włączyło? Po prostu zabiję go jabłkami. Muszę zdobyć grzybowa. <laughs> Dobra. Zdobędziemy dla ciebie grzyba, grzybie. Dobra, nie wiem, co to robi, więc zabijam go. O nie, antykwizard, on jest antyczny i umie latać. I to jest jakby taki duch, zły duszek. Nawet nie duszek, po prostu zły duch. Zły duch taki po prostu. Dobra, skok.
I może to jajco... I prawie dostałem obrażenia. Pójdźmy sobie na górę. Antiquizard, giń. Co ty tu robisz? Antiquizard, giń po prostu. Critical wleciał. Dostał za swoje. Teraz nie mam pojęcia, co to zmienia. I znowu zginęliśmy. Dobra. Lecimy. Z pełnym HP teraz go zabijemy. I dostał. O nie. Teraz te wszystkie armaty nas próbują zabić. Uskoczymy im. No. Trzeba tą armatę rozwalić normalnie. No bo ona nam przeszkadza tutaj tam wejść, więc rozwalić ją trzeba, no. Spadliśmy. Spadnęliśmy, znaczy. Lecimy tak do góry. O, i złoty grzybol! Bo to był złoty grzybol, dlatego tak do góry. Idziemy oddać złotego grzybola. Ta, dobra, dobra. Ja tu tylko pokojny. Nie śmiejesz się, takie tylko pokojny. Ale co ta dźwignia robi? Właśnie nie wiem. Jest możliwe, że to jest takie trudne, że dźwignia zmienia, czy jest wejście, czy nie. Chyba tak. Możliwe, albo coś takiego, coś, co jest dalej, zmienia ta dźwignia. I znowu zginąłem. Dobra. Pierwsza armata rozwalona, teraz czas na drugą. Dobra, zakradamy się jak asasyni. I dobra, z jabłek go! To mnie rzucasz jeszcze, gin, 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 szybko gin. Szybko go atakujemy, gin, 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 gin.
Od razu żyćko, fajnie, fajnie. Żyćko, bardzo fajnie, elegancko. I kończymy odcinek, bo już mamy skończoną całą mapę. Cześć!